SuperMafiaUrsus przedstawia.
Witamy Was. Właśnie zaraz tutaj do garażu idę do Bodzia, ale tam z daleka słychać, jak Michał jeździ i talerzuje. Talerzówka jest zrobiona, to Michał może talerzować, tak jak już widzieliście na poprzednich filmikach. A ja tam za łąką koty. Za łąką Michał właśnie talerzuje. Ja idę do Bodzia, bo on ma się szykować do szpitala. Niosę mu tu ręcznik, żeby się spakował. A on tu jeszcze lata. Ja nie wiem, co on tu robi. Hello, Bodzio. Co ty tu robisz?
Halo.
Do szpitala masz się pakować.
No to się pakuje.
A po co ci to?
No a jak czegoś nie będzie? Muszę wziąć narzędzia.
Aha.
Tutaj. Ten. Tylko tu muszę zmienić do cięcia, nie do szlifowania. Bo... No to już słyszałeś, że rząd, znaczy się Sejm zabrał z NFZ-u miliardy, żeby na dopłaty dla swoich wieprzów do węgla było.
A kurczę.
A węgiel jest tani. No wiadomo, co tam będzie? Może nie będzie narzędzi. Tu
Co ty już widzę, że jesteś tak przygotowany?
trzeba trochę zabrać. Tu wezmę do cięcia. Jedna mnie starczy na ten paluch. Tarcza. Dłuto, tam mam młotek jeszcze, nie?
No to już właśnie pokazywałam. A tu co masz w tej walizce?
Wiertarka, no jak co, nie? Tutaj się...
Boże, to ty tam pojedziesz ze swoim sprzętem, to przygotowany normalnie na...
O. Tak. No na tę łapę tu, nie jadę.
Mhm. A się tam nie spodzieją takiego.
Nie, znieczulenia nie biorę, bo to chyba mają, a jak nie, to miejscowo tylko, bo ja muszę widzieć, co tu jest grane, nie?
Mhm. No właśnie. To się pakujesz.
Następne sobie sam zrobię później.
A, zobaczysz teraz, jak robią i wtedy...
Tu tam śrubków trochę, nie? Nie wiadomo, tam są różne takie. Zaraz muszę ułożyć to, żebym nie pozapominał tylko, nie?
No tak.
Tego wezmę. Chciałem wziąć tego dużego, ale to chyba za duży jest. Nie wiadomo, czy będzie prąd do tego czasu, nie?
Czy wiesz co, jak nie, to daj znać.
Do jutra.
Albo ja powiem lekarzowi, jak nie, to ciągnikiem podjedziemy.
No, tak jak krowy doiliśmy, jak kiedyś prąd zniknął.
No, nieraz. Tak, właśnie. I wtedy ciągnik był uruchomiony.
Ale to 60 musi być, nie?
No to Mariusz chyba wypożyczy ci tą 60, no, na ten czas.
No. Najlepsza jest do dojenia krów.
Zobaczcie.
To tu wezmę, tu mam naładowane, a jak mniejsze wiertła, to jeszcze tu jest taka redukcja, te mikroskopijne, nie?
Aha.
Bo czasem igły będą albo nie będzie, to dziury mnie będą wiercić i szyć, nie?
No jo. Ale w końcu ci zrobią może, co?
Może w końcu jo.
I będziesz... A tam co masz?
Tu nity, bo czasem, wiesz, jakieś drutowania nie będzie czym, to mnie nitownicą załatwią, nie?
Pokaż.
No i to
No, dziura mnie, no różne tu są malutkie.
ty może trochę za dużo tych nitów bierzesz na ten jeden palec.
A to nic. To sobie wybiorą jakie chcą, nie?
A.
A jak nie będą chcieli, to ja sobie wybiorę, jakie będę chciał. Ja będę sam czwarzył, jak nie będzie nikogo.
Jezu, to ja nie uradzę jutro tych walizek wszystkiego.
To się ja to uradzę. O, tu jeszcze wiertłów. Tu są i malutkie, i duże, zależy jakie będzie potrzebne, nie?
No tak. Kurde, to tu jesteś normalnie przygotowany?
Nie no, muszę być przygotowany, bo wiesz. Wiesz, ile miliardów zabrali, nie?
No. A te może do tej torby włóż.
Z NFZ-u, przenosząc węgiel po 400, a oni dopłaty do węgla, który kosztuje 3. No to jak?
No.
Jakiś się znowu znajomy królika ugotuje.
Pokaż jeszcze raz ten. A ty musisz się przebrać, bo... Co?
No tak, a tu już się drugie robią, nie? To już tu będę miejscowe albo wcale, jak nie będzie znieczulenia.
Ale pokaż, nie, o. Bo widzicie, jaki Bodzio ma palec.
Ja muszę widzieć, nie?
On ani rękawiców nie może ubrać.
No tu chłopakom pokazywałem, gdzie co jest, żeby sobie przypomnieli, nie? Bo czasem się nie wróci. Nie piszcie w komentarzach, że na palec się może nie wrócić. Różne są.
No jak ci
Gronkowiec, sepsa, kurde, dziadostwo i albo samoistnie można uspać.
uśpią cię i koniec.
Ja nie chcę być, mówiłem ci.
No to tak, ale jakby czasem cię...
Ja muszę tu widzieć to wszystko, nie?
Ale od takiego też może coś...
A, skalpel jeszcze nie mam.
Co, czego?
Skalpel.
Skalpel.
Czym trzeba przeciąć, nie?
O.
Ten jest ostry.
Ale skalpel.
Może czubkiem robić sobie, nie? Albo ja będę robić, zależy, nie?
No.
To jak tam wymiękną, to... A jeszcze biorę, bo czasem po operacji albo przed coś będzie trzeba zreperować, nie?
No to w międzyczasie
No jeszcze kluczów to naładuję i...
może coś właśnie im tam zreperujesz właśnie.
No. Jo, sprężarki nie będę brał, bo tam mają sprężarki, nie?
Tak?
No.
O.
A
To weź ten ręcznik jeszcze włóż tutaj i...
ręcznik to do torby. Do tych ciuchów, nie? Dobra. Tylko to kurtkę zwalę i te buksy, nie? Pod spodem już jestem ubrany. I startujemy, nie? Jeszcze muszę się zastanowić, nie?
Nad czym?
No czy jeszcze coś?
A, to pomyśl.
A może trytków trochę, bo... A nie, trytków nie, bo mam nity, ale bandaże. Bandaże trzeba. Bo może nie być, to...
Tu weź te... Tutaj masz te przecież te prześcieradła.
Nie no, to tu.
Tutaj te bandy.
Będzie bandaży, to papierową mnie zawiną i...
Aha.
Albo sam się zawinę, nie?
Okej. Dobra, Bodzio. My już musimy jechać teraz. To na razie się żegnasz.
Okularów nie biorę, bo ja dobrze widzę, nie?
Nie? Aha. To na razie pożegnaj się.
O, latarka, bo czasem światło siądzie, nie?
O, o. A jest naładowana chociaż?
A zaraz zobaczę.
Jo, dobra.
Dobra. To pożegnaj się z widzami, jakbyś nie wrócił.
Zaraz, może jeszcze jedną, bo jakby się przybliżyło. O.
Dobra.
To nara, nie? Jadę, będę miał prosto, a nie, że nie mogę do spawania rękawicy sobie ubrać, nie?
Ani niczego, nie?
Nie wiadomo, jak mi tam pozwolę też sobie grzebać, to może zmienię tutaj dziedzinę na zimę i zostanę tam jako pomocnik albo coś, nie?
No tak. No.
No, to na razie, bye bye, trzymajcie się zdrowo i młodo, nie?
Podziękuj wszystkim widzom, bo czasami nie wrócisz.
Bo, no, nikt nie zna dnia ani godziny, nie?
No.
Dziękuję wszystkim za oglądanie tutaj mnie, nas, całej Supermafii Ursus. Dziękuję za tych, co dziękują operatorce, bo bez tego by nic nie było filmów, nie?
Tak. I dziękujemy za wszystkie suby.
No.
I jak byście chcieli, no to możecie zasubskrybować, bo niektórzy nie oglądają, a nie są zasubskrybowani.
A jeszcze dzwoniliśmy dziś dla pewności, no mam przyjechać, no nie będę się ociągał, bo jak będzie lecznictwo leżeć, to co, jedynie bym sobie musiał weterynarza albo sam obciąć fleksem, żeby łapę w rękawice wsadzić, nie?
Nie mają sub. Mhm. No.
No, to nie są rękawice do spawania, jak do zapładniania krów, że całego kondona włoży, ale ja bym zapładniał lewą ręką, to bym nie wyciągnął, nie?
No tak.
<laughs> Dobra, na razie, trzymajcie się zdrowo i młodo.
I papa.
I pa!
Hello. Idziemy z Bodziem tam do tego szpitala, zobaczcie, w Starogardzie Gdańskim. O, idzie. Idzie wasz Bodzio na operację.
Na zabieg.
No. No na zabieg, na zabieg. Idziemy.
Tego będę naprawiał zaraz.
Tego będziesz naprawiał, aha.
No.
Widzisz. <laughs> O. Tego tu Bodzio będzie naprawiał. Zobaczcie. Bodzio, obkręć się.
Już jestem po. Hello. Tu mam takie o sobie blachę, jak w garażu prawie. No i jestem po. Tu mam takie coś jeszcze, a miałem dwa takie. No.
Hello, tak sobie tu leżę, nie? Nie ma nic do roboty, nic się nie popsuło. O, widzicie. Żegnamy lokal.
Żegnamy szpital.
Tak. Teraz będę się musiał odchudzać, bo tyle żarcia było i ogoli.
No, Bodzio. I ogolić.
No parę dni było, nie?
<laughs> No.
No.
I aż śnieg, zobacz, przyszedł, nie?
No. Do południa zaczął padać i ja wychodzę, a jednego z ulicy przywieźli, nie?
No, tak to już jest.
Niecałą godzinę temu.
No. Dzisiaj jest 3 grudnia.
Dobra, nara, nie? No.
Papa, trzymajcie się.
We wtorek Mikołaj, to już będę w domu.
No. Tak długo będziesz jechał? 3 dni do domu?
No trzeba wolno jeździć, a nie, że kontrola trakcji, ABS i można gazować.
No tak.
Na razie, bye bye.
Pa.
Komentuj, subskrybuj, oceniaj.